Dzień dobry, Rafał z CPAPblog się kłania. I dzisiaj trochę egzotyki. Urządzenie, którego, jak się założę, większość z Was nie miała szansy zobaczyć, bo ja je tak naprawdę, jak dostałem do testu, widziałem po raz pierwszy. Jest to urządzenie automatyczne firmy ResWell. Jak się można domyślić, chińskiej produkcji. I powiem szczerze, że zbierałem się do recenzji tak dobry miesiąc. Już mi jest wstyd, bo powinienem go dawno oddać. Ale szczerze nie wiedziałem, co mam powiedzieć. No, co mam powiedzieć. Zacznijmy może od budowy, a potem powiem, dlaczego mam z tym urządzeniem taki problem. Urządzenie o mega zwartej konstrukcji, która może się podobać. Jest rączka. Podstawowe klawisze, które nie powinny nikomu sprawiać trudności. Z przodu jest także dość nietypowo umiejscowiony filtr. Ojej, niestety z gąbką, więc to taka jest... Ja się śmieję zawsze, że te aparaty to ten filtr tylko służy temu, żeby tam mucha nie wpadła, ale to nie szczególnie filtruje powietrze. Nawilżacz, który jest, jak widzicie, zintegrowany, wyciąga się go naciskając guziczek. Próbowałem, działa. To, co mi się mniej podoba, to to, że ta pokrywka jest na wcisk. Tu trzeba uważać, boję się zawsze, żeby tam nie przyciąć gdzieś tej uszczelki. To nie jest wygodne, to tak nie powinno być. I kolorowy wyświetlacz, którego Wam w tej chwili nie pokażę, bo mam za krótki kabel. I zaraz wyjaśnię czemu. Do urządzenia dostajemy taki kabelek, czyli standardowy, tak jak kiedyś był do radioodbiornika. I szybko pomyślicie, że czegoś tu brakuje, tak? No przyzwyczailiśmy się, że przy CPAP-ie jest jeszcze zewnętrzny zasilacz. Ma to ResMed, ma to Philips, ma to 99% innych CPAP-ów. Tutaj nie ma zasilacza. Tutaj się wpina od razu 220. I owszem, możemy narzekać, że ten kabel krótki, ale nie o tym chciałem mówić. Tak naprawdę, koniec końców, jest to mega praktyczne, w szczególności jeżeli zabieracie takie urządzenie ze sobą. Ten nawilżacz, ten zasilacz potrafi ważyć naprawdę sporo. Trzeba o nim pamiętać. To jest po prostu kolejne urządzenie. Tutaj tego nie macie. Tutaj macie zwartą konstrukcję, która ma już wszystko w sobie, tak? Ma nawilżacz, ma zasilacz, podłączacie 220, możecie z aparatu korzystać. Druga sprawa, to najważniejsza. Użytkowanie. Ja uczciwie powiem, że nie zdecydowałem się spać z tym urządzeniem z polisomnografem, więc nie mam obiektywnych danych odnośnie skuteczności terapii. Ale próbowałem spać i nie dałem rady. Musiałem wyłączyć, nie potrafiłem spać na nim. Komfort był zbyt niski ze względu na, w mojej ocenie, niedziałającą ulgę wydechową. Ten aparat nie jest zły. On jest dość miękki, nie daje dużego oporu na wdechu. To mógłby być niezły aparat, ale ulga po prostu nie działa. Nie wiem, może ja po prostu nie umiem go dobrze ustawić. Ale próbowałem na wszelkie sposoby, wyświetla, że ulga powinna być, a ta ulga po prostu nie działa i to niezależnie od ciśnienia, ponieważ ja tych ciśnień używam wysokich, to bez ulgi wydechowej ja nie jestem w stanie spać. Dlatego nie byłem też w stanie go obiektywnie przetestować. I tak jak mówię, no, problemem jest ta ulga. Ale nie wykluczam, że być może ja mam egzemplarz demo, być może w tym egzemplarzu coś jest nie tak i być może w tej produkcyjnej wersji już te problemy nie występują. Menu jest ok, ono jest trochę mało dla mnie intuicyjne. Producent stosuje jakieś własne skróty, własne symbole, które bez instrukcji nie wiadomo, co w ogóle znaczą, ale to jest poprawnie. Jest kolorowy wyświetlacz, wszystko widać. Nie jest to urządzenie, które potrafi wykrywać zaburzenia centralne, o czym musicie pamiętać. I nie wiem, mówię, algorytmu po prostu nie wiem, nie sprawdziłem, więc nie chcę mówić, że jest zły, jest niesprawdzony. I tyle. No i coś, co... Ale mówię, znowu może być to wina egzemplarza demo. To urządzenie po prostu śmierdzi. No, śmierdzi takim plastikiem tanim. Ja to spotykam, to nie jest pierwsze urządzenie chińskie, które ma taki zapach, mi to przeszkadza. Być może to po pewnym czasie się po prostu ulotni, a być może jest to znowu problem z tym konkretnym egzemplarzem, który, jak się domyślam, mógł być już testowany przede mną przez inne osoby, więc może nie był odpowiednio konserwowany i stąd jest ten zapach. Ale według mnie to chyba jest kwestia zapachu po prostu plastiku. Jeżeli chodzi o, bo zawsze jeszcze mówię jak to z zewnątrz, to jest naprawdę, tak powiem, poza kolorem, ale no nie czepiajmy się koloru, bo mi się to nie podoba. No to wygląda, gdyby dali czarny tutaj, to by było 100 razy lepiej, ale to wszystko jest dobrze spasowane.
Nie wygląda, żeby tu się miało coś urwać, zepsuć, przez to, że ta konstrukcja jest taka zwarta, tu nic nie wystaje, to uważam, że jest to naprawdę fajny projekt i mogłoby to być dobre urządzenie. Czy ja to polecam? No nie mogę polecić. Nie mówię, że złe, nie mogę polecić. Bo nie przetestowałem do końca. No taka jest prawda, więc byłbym po prostu wobec Was nieuczciwy, ani polecając, ani mówiąc, że z tym urządzeniem jest coś nie tak. No jest to jeden z wielu. Na pewno on się nie wyróżnia i na pewno patrząc przez pryzmat tego musicie go pozycjonować wśród tych tańszych Chińczyków. Nie jest to urządzenie, nawet jeżeli mówimy o urządzenia chińskie, które plasowałoby się w czołówce jakoś, ale jest też dobra strona i mówmy o dobrych stronach. To urządzenie, z tego co usłyszałem, jest bardzo tanie, czyli można je dostać w limicie NFZ-u i takich urządzeń już dzisiaj praktycznie na rynku nie ma, tak? Więc cena jest na pewno czymś, co przemawia za nim i to wygodne zabieranie w podróż też jest drugim argumentem za tym urządzeniem. Nie kupujcie tego urządzenia, jeżeli go nie przetestujecie i nie stwierdzicie, że dobrze reagujecie na to, bo to nie jest uwaga tego konkretnego urządzenia, ale CPAP w tej półce cenowej, bo wasz wybór, jeżeli szukacie urządzenia bardzo taniego, bardzo często się sprowadza do tego, czy kupić markowe urządzenie manualne, czy automatyczne urządzenie, ale z troszkę niższej półki. I o ile u części osób wybór automatu chińskiego się sprawdza bardzo dobrze, jeżeli ten bezdech jest bez żadnych powikłań, jeżeli jest to typowa obturacja, jeżeli nie macie spłyceń, wtedy z pewnym prawdopodobieństwem na automacie będzie Wam się spało lepiej niż na manualu. Dla wielu osób jednak powiedziałbym, że lepszym wyborem w tym przypadku jest manual, choćby dlatego, że do końca nie wiemy, jak ten algorytm działa i nie jesteśmy też tego w stanie obiektywnie zweryfikować, bo producent po prostu nie udostępnia danych, jak to działa, ale ja wiem, bo na tyle byłem go w stanie sprawdzić i przeczytać, że Nie wykrywa ani spłyceń, ani zaburzeń centralnych. Jestem na 100% pewny, że nie wykrywa także RERA i innych rzeczy. On po prostu wykrywa bezdechy obturacyjne. Tyle myślę. Dziękuję uprzejmie. Zapraszam na CPAPbloga, zapraszam na naszą grupę dyskusyjną Bezdech Senny i do oglądania kolejnych filmików. Dzięki.